Beata Nicos Dziopa. Ona. Dla kochanych rodziców z okazji 48. rocznicy ślubu. Jest w płatkach kwiatów, w świetle poranka, kiedy łagodnie obrysowuje kształty, budząc do istnienia. W zielonych łodygach, wiosennych listkach i kiełkach, w zagłębieniu pod nadgarstkiem, w spojrzeniu, które wygładza zmarszczki na szklanej tafli czasu, w światłoczułym lustrze dotyku, we wzruszonych nutach na pięciolinii tętna, w symfonii wspólnych oddechów i westchnień w wietrze. Śpiewa w rzece czułej pamięci, we krwi od serca do serca. Obroty rzeczy powszednich w nich trwa najwierniej. Otula leciutką mgiełką szalem słowem. Lśni w kropli rosy, w deszczu, w łzie, w uśmiechu. Mówi językami ludzi i aniołów. Nie mówi nic, czule czuwa. Jest. Na pewno jest. Wiem, gdy na was patrzę. Mamo, tato.